Musimy na piechotę.
Głowa nisko. Tu walejkę zaraz.
Dawaj. Uciekamy.
Piej!
Dawaj.
O, widzowie. Witam was w kolejnym odcinku, już część druga. Próbujemy dopaść Anthony'ego, póki co zabiliśmy tylko Masona. Jesteśmy już na dobrej drodze. Znaczy na dobrej drodze, czy mogę to w ogóle nazwać dobrą drogą? Jest ostro. Goni nas mafia od tamtego momentu i... Oho. Walejkę w lewo! O cholera.
Co jest? Dawaj.
O, widzowie, mamy SMG, mamy Gloczka. Jest dobrze, ale nie najlepiej. Zawsze mogło być lepiej. Czekaj.
Dobra, dawaj. Musimy się stąd zwiewać.
Ła! Dostałem! Znowu w nogę.
Oj, znowu.
Ich tu jest, stary, ile ich tu jest?
Bierzemy jego furę.
Bierz, bierz, bierz. Nie strzelaj w opony raczej.
Zamknięta. No i...
Cholera. Uważaj, za nami! Ła. Te, to jest Antony!
O, kolejni. Dawaj, biegnijmy.
No. Dalej, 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 dalej. Ła!
Dobra, o. Rzucam granat.
Co tam łazi? No, widzowie, Michael nie ma cela. Te, od boku, uważaj! O, widzowie, rozruba w mieście.
Kurwa, kolejni. Musimy stąd uciekać, dawaj.
Kolejny! Ła! Cholera.
Dawaj do pojazdu.
Cholera, widzowie, nie jest źle. Znaczy, <laughs> może nie jest źle, jest tragicznie. Dalej, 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 dalej. Uważaj, od boku!
Dawaj.
Biegaj, biegaj, biegaj. Ktoś tam był!
Nie, to już jest raczej koniec ich. Tam jest ostatni, ostatni już. Spokojnie. Już nie ma więcej ich. Chodź.
Chodź.
Cholera. Rozwałka w centrum miasta? Naprawdę. Hiszpan.
Dawaj.
I to wszystko przez kichnięcie. Tam kasznięcie, już strać na to.
Dawaj. To już ich nie ma, na szczęście. Wszystkich się pozbyliśmy. Dawaj.
O, ja nie wiem, stary. Jedź, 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 jedź. Oh. O Boże.
O Jezus. Wiesz, kiedy ostatnio się tak strzelałem? Z 5 lat temu.
Kiedy? O.
Weź zadzwoń do Johnny'ego.
Johnny właśnie. Kurde. Ech. Halo? Johnny jesteś?
Halo, halo, Michael.
Żyjesz? Wszystko okej?
Ogólnie jest mały problem.
Jaki problem znowu?
Wróciłem na Customsa, bo zostawiłem parę rzeczy.
No.
I przyjechał sam Antony ze... Właśnie mnie, no, porywają chyba.
Jak to cię porywają?
Porywają.
Czekaj, kto cię porywa?
Nie wiem, normalnie.
Anton z kim?
Antony i jego ekipa.
Ile ich tam było? Czterech? Pięciu? Dwóch?
No, jakoś pięciu, sześciu.
Dobra, dzięki. Jak to czekaj chwilę, porywają cię! A, o, fu. Kurde. Hiszpan, porywają Johnny'ego.
Porywali czy porywali?
Porywają cię, czy porwali cię, czy co teraz?
Podjechali tu niedawno pod Customsa i dobijają się.
Dobijają się do niego, stary.
Kurde. No to powiesz, niech powie, że żeby zamknął bramę.
Coś czuję, że bramy
Zamknij i uciekaj tylnym wyjściem jakkolwiek. Nie wiem, czy masz jakieś, ale musisz znaleźć i uciec.
nie ma.
Wiesz co?
Brama już nie wytrzyma za dużo.
Ale...
Zobaczmy.
Chyba trzeba się szybko pożegnać.
Nie, nie żegnaj się, stary.
Zobaczmy
Jedź tam do Customsa. Już!
Nie, nie da rady. Zobaczmy, czy na motelu, czy na motelu się oni kręcą. Zobaczymy, czy oni szukają kogokolwiek. Musimy tak potajemnie się zakraść na motel i zobaczyć, czy oni tam w ogóle są.
Ej, zgubiłem połączenie z żoną. Stary. Ale...
Szlak.
Cholera. Jeżeli on zdechnie, to będzie moja wina, albo ciul. Ma 6- lub 5-osobową grupkę elitarnych swoich jakichś przydupasów.
Nie wiem.
Przyjechali. O stary, co tam się dzieje?
Oj, oj, oj.
Palą auta?
Staniemy.
Ludzi zabijają.
Co jest? Oj, ja muszę sobie to przybliżyć.
O stary.
Czy oni kogoś jeszcze tam zabijają? Kolejnych mieszkańców chyba. Zaraz kolejni mieszkańcy. O Jezu.
Boże, jak dobrze, że ewakuowaliśmy wszystkich. Boże święty. I wyobraź sobie, że gdyby nie dwa telefony, Maciek i Josh by nie żyli. A ten cieprak to już wywalony w niego. Jeżeli przeżyje, to ja nie wiem.
Nie.
To ja osobiście go zabiję. Boże święty.
Nie. Wiesz co? Chodź, jedziemy.
Poza miasto, stary. Uciekaj stąd.
Za miasto.
Uciekajmy stąd.
Stary, czekaj, przebierzemy się to na lewo.
Ja pierdzielę. Ja... Dobrze, ja...
Musimy się przebrać. Jezu, słychać wybuchy cały czas stąd.
O Boże.
Bagaż, a przebiorę się, zdejmę maskę.
Dobra.
Siadaj. Ej, ale w sumie tak...
Bluzę wpakowałem do środka. Boże, stary.
Michael w sumie to oni nie wiedzą za bardzo, kim my byliśmy, bo my naprawdę byliśmy w masce, nie? Ale Mason skądś wiedział. Ale już chyba wiedzą, nie wiem.
A widział twój samochód? No więc właśnie.
Ale to tam, ale on nie żyje teraz, jest trupem.
No więc o nim nie rozmawiamy już. Koniec tematu o nim. Teraz tylko Anton.
To co, powrót na stare śmieci? Paleto?
No chyba jesteśmy zmuszeni do tego.
Wiesz, powiem ci taką ciekawostkę jedną.
No.
Wiesz, że Jack miał brata?
Serio?
Mhm.
Nie wiedziałem.
Najprawdopodobniej przyjął tartak.
O.
Mogę ci tam, nie wiem, no póki... A właśnie, jest jeszcze jedna rzecz.
No, jaka rzecz.
Johnny. Co z nim?
Porwali go chyba. Nie wiem, stary, nagle straciłem połączenie. Mówił, że jeżeli się przebiją, to możemy się żegnać i...
Musimy podjechać po LSC Customsa szybko zobaczyć, czy jest tam, czy nie jest tam martwy przypadkiem.
Jedź, stary, jedź od razu.
Jak nie jest martwy, to znaczy, że go porwali, będziemy musieli go odbić. Myślisz, że ktoś jest?
Na LSC?
No.
Albo budynek leży zburzony, albo budynek leży cały, z martwą osobą na środku, czyli Johnem, albo stoi bez żadnej martwej osoby, tylko z znakami bicia i stoi w miejscu. Twój samochód cały czas stoi.
Moje auto. Ale budynek nie wygląda najlepiej.
A nie jest źle, stary. Bo bywało gorzej.
Znaczy, no... No... Jakoś nie wygląda źle, no ale jest jednak uszkodzony trochę, czekaj. Johnny.
No i dupa, widzowie.
Nie ma go, nie ma nigdzie martwego go nigdzie.
Porwali go?
Najprawdopodobniej.
Ja pierdzielę, teraz ciekawe gdzie. Dobra, stary, jedźmy stąd, jedźmy stąd.
Wiesz co muszę zrobić?
Co, czekaj, przyparkuję twoją furę tam na tył.
Nie. Wiesz co zrób?
Co?
Podjedź. Jedź.
Gdzie?
Jedź do przodu.
A.
Do przodu. Ach, zaparkuj.
Tutaj do środka? Czy po prostu dalej?
Odejdź. Wyjdź.
Nie.
Wyjdź.
Tutaj, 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 tutaj.
Wyjdź. Ale wyjdź, bo zginiesz.
Niestety ta fura musi odejść.
Ale masz wszystkie rzeczy stamtąd?
Tak, musi odejść. Inaczej byśmy byli martwi.
Chociaż ona mnie się efektownie rozsypała. Chodź.
Jedziemy.
Ej, właśnie, a propos auta. Ej, auto Jacka tam jest na motelu.
To czeka?
No. Znaczy, auto moje, ale rozumiesz, o co chodzi.
To spytaj się, nie wiem, zadzwoń do kogoś może, do Maćka albo do Josha, czy gdzieś zabrali.
Dobra, dzwonię do Maćka, czekaj. Halo, Maciek? Żyjesz? Proszę powiedzieć, że żyjesz.
Żyję.
O Boże, gdzie jesteś?
Trupa mamy.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Z cywilu przyjechałem. Bo przyjeżdża obok, trup jest. Lód. Ja pierdzie.
Motel został rozstrzelany i osoby, które w nim mieszkały, które nie zdążyły uciec, zostały zabite.
Powiedz, żeby na motel Paleto przyjechał.
Jedź na motel w Paleto.
Dobra.
Tak jak...
Nie ten drewniany, tylko ten bardziej w środku tej mieściny. I mam pytanie, czy wziąłeś taki srebrnego muscle cara, długiego Vapid Dominator? Gdzieś, czy go nie wziąłeś?
No to jest jeden z garażu sadzony.
O, dobra, mam nadzieję, że osoby, które sprawiły, że ten motel no jest w opłakanym stanie, że go nie zniszczą. Ale dobra, ważne, że żyjesz. To mnie najbardziej cieszy.
Ty.
Ej! Dobra, Maciek, muszę kończyć, trzymaj się.
Patrzymy się.
I na motel w Paleto pamiętaj, na razie. Jeszcze Josh został. Dzwonię do Josha.
Zadzwoń.
Halo, Josh.
Halo, co się dzieje?
Żyjesz? Wszystko z tobą okej?
Tak, a co się stało?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Jesteś bezpieczny?
W sklepie z ubraniami.
Jedź na motel w Paleto.
Tak. Dobra.
Potem ci wszystko wyjaśnię. Będzie tam też Maciek.
Dobrze, to się... Dobra, to się widzimy.
Miałeś jakiegoś znajomego, z którym pojechałeś, czy nie? Czy byłeś tylko ty?
Ja jechałem.
Dobra.
Michael.
Co?
To cześć, trzymaj się.
Mafia.
Trzymaj się.
Za nami.
Jak gdzie? Co? Kto mafia? O cholera.
Buf, nie widzisz? Baler.
Głowa... Ja schylam głowę nisko, stary.
Kolejni.
Ja pierdzielę. A co jeżeli w jednym z tych aut jest John?
Nie wiem. Możliwe. Ale ile ich tu jest? Wszyscy chyba jadą do Anthony'ego. Tak, wszyscy skręcają.
Jak Anthony jest ich szefem, to co? No patrz. O stary.
To może oni mają jakieś oddziały w tej mafii, że na przykład Antony zarządza swoim oddziałem, każdy może mieć inny.
No właśnie, właśnie o tym samym ci mówiłem wcześniej.
To powiem ci tak, to ty może pracowałeś w tym oddziale Anthony'ego właśnie.
Tylko że ja... No. A znaczy nie wiem, stary. Ja nie miałem żadnej...
Znaczy chociaż...
Znaczy, mi się wydaje, że on się trzyma z grupką bardzo wyspecjalizowanych agentów i którzy tylko z nim jeżdżą. Na przykład może, nie wiem, z nimi pojechał po Johnny'ego.
A tutaj wysłał klapków zwykłych.
Myślisz? No to ilu ma ludzi?
Czyli mają mu być podwładni. Stary, ta mafia podobno jest potężna.
To ja się boję.
Ty się boisz, że ja tam pracowałem.
Ale tak. No stary, my wystrzelaliśmy połowę ich ludzi chyba. Na tej mieścinie.
Zobacz, jak dwóch typków, którzy poznali się na motelu, właśnie w tej chwili będą ratować miasto. <laughs> Stary, ten nagłówek, widzisz? Widzisz ten nagłówek w gazetach, w wiadomościach?
Patrz, pijak, pijak i makaron.
Śmieszne.
Wyobrażałbyś sobie?
Ha, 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 bardzo śmieszne.
Jeszcze jedno, Michael.
No.
Jeżeli ty chcesz rzeczywiście być bezpieczny, zmień fryzurę jak najszybciej i imidż.
No widzowie, w sumie będzie trzeba. Będę musiał jakieś ciuchy kupić.
Stary, ale to dzisiaj jeszcze. Ja cię podwiozę jeszcze dzisiaj do fryzjera. Uwierz mi.
No dobra.
To dla twojego dobra. Wiesz czemu?
No rozumiem, rozumiem.
Oni tam też mają swoje oddziały. Mniejsze, bo mniejsze, ale przecież byli na tartaku ostatnio, nie?
No faktycznie. A co jeżeli znowu wrócą? A co jeżeli się dowiedzą, że my tam znowu jesteśmy?
Nie, jeżeli nie będziemy się wychylać i zmienimy imidż, no to się nie dowiedzą. Tylko stary, jeżeli załatwimy Antona, załatwimy też nasze problemy z mafią najprawdopodobniej.
W sumie, bo to Anton chyba im każe robić to, co on chce, żeby oni robili.
Stary, jeżeli Anton zginie, to jego ludzie też. To naprawdę, uwierz mi w to. Będą martwi wszyscy.
Z tego co pamiętam, kilka lat temu był taki jeden Rodriguez czy coś i on podobno miał działać pod szeregami chyba Anthony'ego właśnie. Ten może on jakąś bronią handlował czy coś.
Z ostateczności wiesz, kogo może poprosić o pomoc?
No, kogo? Andrewa.
Andrewa, który ma dużo broni i który może nas sprzedać.
A może jeszcze poprosimy go, żeby użyczył nam jakichś swoich pachołków, żeby nam pomogli. Musimy, stary, zrobić ekipę uderzeniową i zinfiltrować tą bazę.
Tak, ale po pierwsze musimy przekonać Josha, żeby nam pomagał. Musimy go stworzyć w nasze szeregi i zrobić z niego machinę. Kumasz.
On ma takiego jednego kolegę, który ma tam jakieś, no chociaż to jest w sumie biznesmen, to nie wiem, chociaż nie wiem, nie przedstawi mi się. Jeździ w szafterze V12, więc...
Nie, to nie, tacy to nie. To nie są, to są zwykłe klapki biznesowe. To nie to. Maciek nam, nie wiem, czy nam Maciek pomoże, szczerze.
O, Maciek, no Maciek ma 55 lat chyba, z czego co pamiętam.
Wątpię w to, żeby się strzelał. Ale strzelać się umiał kiedyś. My razem kiedyś we dwójkę. Na wszystko.
Co wy, na dziki polowaliście? W sumie ja się śmieję, a tak może mogło być, nie?
Nie, żebyś wiedział.
No.
Było, za lat młodości.
Dobra.
Do fryzjera.
Idę. Ach, to daj mi chwilę i jakąś fryzurkę sobie wybrać.
Tak.
Dzień dobry, ja bym chciał się jakoś, no zmienić lekko wygląd. Masz 20 dolarów i do widzenia. Widzowie, 20 dolarów.
Ech, nie pytaj, stary, nie pytaj. Po prostu zmiana imidżu to.
Wiesz, co jest najgorsze? To jest nasza fura nowa, najprawdopodobniej.
Co? Ps. Ty też musisz, stary, zmienić ubrania. Weź zgul tego kuca może.
Ja zmienię. Mówisz?
Na motel, dobra, na motel mnie zawieź już. Wywal, stary, straj już na to. Zmęczony jestem.
To zmienię imidż.
Ech. Oj, widzowie, tamten odcinek zapowiadał się bardzo spokojnie, znaczy spokojnie. Można to tak nazwać.
Wiesz, Josh. A czekaj, bo to tam.
Chyba widzę Maćka, dobra. Widzowie, wszyscy żyją, najważniejsze.
Straciliśmy wszystko, stary. Fury. A. Znaczy ja straciłem, ty może nie straciłeś fury.
Nie wiem, stary. Maciek?
O, Josh,
To Boże, <laughs> dobrze, że ty żyjesz, Maciek, Boże.
Siema.
Josh! Josh!
Josh,
Chodźcie tu.
Co?
o Jezu.
Cześć, cześć.
Chodźcie tu pod tą. Bez żadnych piątek, bez żadnych łapek i tak dalej.
Chodźcie, panowie.
Panowie, słuchajcie.
Na luzie.
Na motelu stała się taka tragedia. Przyjechali goście, przyjechała jakaś mafia, rozstrzelała motel i zabiła wszystkich, którzy tam byli. Dostałem przy okazji e-maila jeszcze. Zaraz do tego.
O kurde.
Panowie, czy chcecie...
Panowie, Boże, ja się cieszę, że wy żyjecie.
Panowie.
Tylko
Musicie nam pomóc. Musicie nam pomóc. Maciek, czy jesteś w stanie walczyć za starych lat?
Nawijaj.
O, pierwszy się pytasz.
Jak za... Josh, jesteś w stanie nam pomóc w zbrojni jakkolwiek?
Oczywiście, oczywiście.
jeszcze zanim dojdziemy do sedna, muszę wam coś powiedzieć ważnego. Ta mafia, która tam była, ja dla nich kiedyś pracowałem. Ale to wam opowiem przy piwku, nie bądźcie na mnie źli czy coś, wszystko wam opowiem. Ogólnie w skrócie, wypadek na moście przy Mission Row. I to byłem ja, resztę wam opowiem. A to na spokojnie.
Spokojna sprawa.
Panowie, Josh, masz jakieś swoje kontakty, ogarnij jakieś najlepsze samochody z opancerzeniem.
Jeżeli coś, mam gnata.
Dobra, ale ogarnij.
My też mamy gnaty.
Dobra.
Ogarnij jakichś ludzi, pachołków.
Coś takiego mam.
<laughs> Boże, lupa jak wygląda. <laughs> Maciek w innym świecie.
Dobra, ale ogarnij stary jakieś samochody z opancerzeniem. Ja ogarnę bronię. Lupa, przebierz się w końcu jak człowiek, jak za starych lat.
A okulary zostają.
Ile tych samochodów ogarnąć?
Tyle, żeby starczyło na jedną wielką śmieciową jednostkę mafii.
Potrzebuję,
To można powiedzieć, że to jest 1/4 tej mafii.
żeby starczyć na Anthony'ego. Na oddział Anthony'ego, żeby wystarczył.
Dwa samochody.
Antony to jest taki, znaczy nawet w sumie nie wiemy, czy ma tak na imię, wiesz.
Dwa czarne balery?
Na przykład.
Opancerzone to ta.
Tylko żeby się wyróżniały czymś.
Opancerzone.
Najlepiej stare, żeby one były szare, żebyśmy się nim nie pozabijali. A, jest i brat Masona.
To dobra, lecę załatwić.
Brat Masona?
No, Markus.
O, Markus.
Markus, ja mam do ciebie złą wiadomość.
No.
Ogólnie teraz tak.
Ja wiem.
Twój brat nie żyje. Ja go zabiłem. Za to, że to, co się stało w mieście, to jest jego wina.
Kumasz, nie?
Kumasz.
Nie obrażaj się na nic.
O, no, ostro, ta?
Na pewno jesteś pewien tego, młodzieńcze.
No dawaj.
Markus, ja cię proszę. Wiem, że nie znamy się długo i że dupa mama, ale jeżeli twój brat był śmieciem i zdrajcą, no to słyszeliśmy, jak nawet mówił o tobie, że jesteś mu niepotrzebny w życiu i że traktował cię jak śmiecia.
Daj nam sobie pomóc.
Tylko, wiesz, dla pozorów, żebyś mu krył dupę. Widzowie, musieliśmy trochę z nas myśleć, żeby trochę nam uwierzył. Więc, Markus, czy chcesz nam może lekko pomóc w zabiciu takiego jednego śmiecia?
Ale ja wiem, co on robił. On był do tego zmuszony naprawdę. On nie chciał tego robić, ale ten gościu raz go złapał gdzieś.
Ale my byliśmy zmuszeni go zabić.
Stary, wiesz co jest najgorsze?
No on nawet sam mnie prosił, żebym znalazł pomoc, żeby tamtego typa zabić, a no nie miałem jak, ja jestem młody.
Że powiem tak, niby nie chciał, ale to nie chciał, ale to przez niego wkopał nas, wiedział, że go zabijemy i sprowadził na nas całą mafię i była strzelanina na przedmieściach. Przez niego. Więc czy chciał, czy tego nie chciał, i tak nas chciał zabić, można powiedzieć, od samego początku.
No właśnie.
Mam nadzieję, że ty nie postąpisz tak samo.
Bo tak samo z tą mafią.
No właśnie.
No bo on tam był.
Dobrze, że też się ewakuowałeś. Nie miałem do ciebie numeru, ale cię pamiętałem. Po prostu nie miałem do ciebie numeru. Dobrze, że się ewakuowałeś. Kto cię poinformował?
A co?
Maciek czy ten Josh?
Tak, tak.
To dobra. Maciek to jest dobry człowiek.
A bo on w tej mafii był, on był z Unii, w niej z przymusu, bo oni mu kazali po prostu, znaleźli się,
To chwila, czyli ale on ci coś mówił o tych akcjach, że on coś tam robił, że coś mnie, nie wiem, szpiegował coś.
on mówił mi. On mówił mi wszystko.
Dobra.
On miał depresję.
Panowie, jutro do baru jakiegokolwiek, czy na piwko i no ja będę musiał chyba Hiszpan wszystko powiedzieć, nie?
Michael, ja jadę się przebrać, ogarnąć, kupić sobie pojazd.
Co? No spoko. Dobra.
I on dużo, ja ci powiem tak, on dużo o tobie wiedział. Ja też sporo wiem, ale ci nic nie powiem. Może kiedyś przyjdę na to czas.
Ty mi mówisz, kiedy na to przyjdzie czas, jak twój brat właśnie Ach. No widzowie, powiem wam, że ostro się zaczyna dziać. Nie wiedziałem, że do tego momentu dojdziemy. Dobra, Markus, nie będę ci na razie zaprzątał głowy, możesz iść, ja muszę...
I kiedyś będzie na to czas.
No.
Na pewno, teraz nie. Teraz ci nic nie mogę powiedzieć.
Na pewno. Widzowie, nasza postać wygląda jak... No, nie wygląda jak najlepiej.
Dobra, ja ci tylko coś powiem jeszcze raz.
No.
Zobacz kolano tutaj lewe. Pod kolanem lewym.
No i co?
Masz bliznę?
No właśnie nie mam blizny, o co ci chodzi? Dobra, Markus, muszę z tu góry iść, czekaj.
Dobra, nieważne. No na razie, trzymaj się.
Na razie.
O, widzowie, to się podziało. Nie widzę nigdzie Maćka, ani chyba są na dole. Dobra.
Mazur. Jebany jakiś.
Widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Było ostro. Próbowaliśmy dorwać Antona, ale się nie udało. Dorwaliśmy Masona. W ogóle osobę, której nie spodziewaliśmy się, że nagle nam włoży nóż w plecy. Jesteśmy zmuszeni znowu wrócić na Paleto, zmienić znowu image. Nasza postać nie wygląda za bardzo okej, ale no już ważne, że się ukrywamy. Ważne, że Maciek żyje, Josh żyje. Nie wiem, co było z Jayem. Nie mam też do niego numeru chyba. Trudno, może też się ewakuował. Jeżeli zginął, no to zginął. Jeżeli żyje, to żyje. Więc zobaczymy. Wszystko się będzie okazywało się na dniach. Więc co widzowie, dziękuję za oglądanie tego dwuczęściowego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Trzymajcie się i cześć.